Hej, e, sobota, e, kolejny tydzień, już dziewiąty za nami, kolejne podsumowanie, jak co sobotę e, minionego tygodnia. E, najpierw zacznę od tego, że nie podzielę się dzisiaj z Wami niestety moimi pomiarami, ponieważ wyjątkowo mam je w poniedziałek, no ale powiedzmy, że mm, ja tam widzę moją wagę coraz mniejszą i powiem Wam, że jest to siedemdziesiąt pięć i pół kilograma. Natomiast do mojej wymarzonej wagi zostało, umówmy się, że około sześciu kilogramów, natomiast takiej idealności, idealności zostało dziesięć jeszcze. No ale dla chcącego nic trudnego, odpowiednia dieta, odpowiedni trening, motywacja i myślę, że efekt zostanie osiągnięty. Także to w ogóle gdzieś odstawiam na pozytywny, boczny plan i się tym nie przejmuję. Jeżeli chodzi o całą resztę, to już teraz tak naprawdę to jest drugi tydzień trzeciej fazy, więc jest mi dosyć łatwo komponować sobie posiłki, komponować to, co, kiedy i czy mogę, czy nie mogę zjeść, więc to w ogóle jeżeli chodzi o dietę, to jest coraz lepiej. Wymyślam nowe to smaki, więc naprawdę nie jest monotonnie, chyba że czasami faktycznie mi się nie chce, no to coś tam upichcę na szybko, ale to powiem Wam, że bez wyrazu i jak nie można się najeść oczami, to i tak naprawdę nie najadam się tym, powiedzmy, nie zaspokajam głodu. Dostałam dzisiaj bardzo, bardzo miły telefon, że w przyszłym tygodniu mamy przymiarkę ubrań w atelier U F U F U, więc jestem niesamowicie ciekawa, jakie to będą ubrania i no jak będę w nich wyglądać, tak. Jak pewnie już śledzicie moje zdjęcia, no ja się nie mogę nacieszyć swoją nową figurą, a wiem, że to jeszcze tak naprawdę jeszcze wiele przede mną, ale już jest na tyle, że chodzę cały czas, zresztą widać od ucha do ucha uśmiechnięta. Dodatkowo dwudziestego czwartego kwietnia jest metamorfoza naszych włosów. Będziemy robić sobie pazurki, będziemy się depilować i będzie sesja, będzie makijaż, także będziemy dopieszczone i zrobione na bóstwo i będzie takie och i ach, jak nam poszło w programie, więc naprawdę nie mogę się doczekać, bo ta ciężka praca i naprawdę bardzo ciężka praca będzie zwieńczona, zwieńczona takim no mega, taką mega nagrodą, takim podsumowaniem tego wszystkiego, no bo będziemy zrobione na, podejrzewam, że niezłe, no można tutaj użyć nawet jakiejś seks bomby, także <laughs> będzie na pewno bardzo miło i będzie na pewno bardzo fajna praca. Raz już miałam przygodę z, ze sesją zdjęciową i powiem Wam, że jest to kawałek ciężkiej roboty, więc trzeba się przygotować, ale na pewno jest, ekipa jest tak świetna, że mm, na pewno będzie super.
Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No, w poprzednim filmiku opowiadałam, jak, jak udało mi się zmotywować nie jedną osobę z tego, co się okazuje. Dziękuję Wam za każde, każdego lajka, każdy dobry komentarz, za naprawdę moc pozytywnej energii, którą gdzieś tam przesyłacie. Na treningach jest coraz mocniej, coraz silniejsze są te treningi. Powiem Wam, że naprawdę przechodzę z treningu na trening swoją wewnętrzną metamorfozę i walkę ze sobą, gdzie w głowie jest jeszcze jedno powtórzenie, jeszcze pięć, jeszcze jedna seria, dam radę, dam radę i tak naprawdę wygrywam tą walkę, mimo tego, że niesamowicie boli, niesamowicie piecze, pali nos, nos, może pot kapie z nosa ciurkiem, mata zakapana, ale tak naprawdę czuję, czuję, co robię, tak, na, jak, jak, jak jestem coraz silniejsza i psychicznie, i fizycznie, także no tego się nie da określić. Naprawdę, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem zmian wewnętrznych, no i zewnętrznych również, ale wewnętrznych poza, jeżeli chodzi o głowę, o podejście psychologiczne do pewnych tematów, o podejście nawykowe, tak, czyli pozbywam się niektórych nawyków na rzecz tych dobrych, więc to też jest dla mnie naprawdę super. Poza tym dzisiaj jest Dzień Czekolady, Światowy Dzień Czekolady, więc no jak tu żyć? Jak tu żyć? <laughs> A oczywiście ja jestem na diecie i dla mnie czekolada będzie być może niedługo, a może nie będzie, aczkolwiek postaram się, żeby była. Także no cóż, no śledźcie dalej nasze poczynania, jak nam idzie. Program niedługo zbliża się ku końcowi, co mnie bardzo martwi, ale ja nie, nie przestanę, nie stanę w miejscu, będę szła dalej. Głowa jest pełna pomysłów, także myślę, że coś więcej z tego będzie. A teraz w takim razie kończę. Miało być krótko, jak zwykle się rozgadałam, no ale cóż, taka już jestem gaduła, więc moc buziaków Wam przesyłam i zaglądajcie na Motylem Jestem, na Medilife Polska, na sto razy Fit, do klubu Energy Fitness, do Kasi Nozderko na zabiegi i do Asi Hajder na, na bardzo dobre sesje psychologiczne. Naprawdę polecam, jeżeli ktoś ma jakiś problem, to serdecznie zachęcam. No i to by było tyle. A ja uciekam na zakupy.